Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku serii horoskopy i w dniu dzisiejszym chciałabym omówić horoskop dla strzelców na miesiąc lipiec roku dwa tysiące dziewiętnastego. Horoskop jest historią ogólną, w której staram się poruszyć kwestie miłości, kwestie finansów i pracy, a także nadmienić wskazówki o zdrowiu, na co warto zwrócić w tym momencie uwagę. Horoskop jest ogólny, ale staram się konkretnie, zdarzeniowo Wam tutaj wskazywać bieg zdarzeń. Również, moi drodzy, horoskop, chciałabym Wam nadmienić, jest historią ogólną i nie ze wszystkimi on będzie rezonował. Jeżeli rezonuje z Tobą, bardzo się cieszę. Jeśli nie, to być może nie nasz wspólny czas, moment ezoteryczny, energetyczny, być może za jakiś czas to się zmieni. Jeśli jesteś pierwszy raz na kanale, rozejrzyj się bardzo proszę. Mamy tutaj różnego rodzaju playlisty, naukę tarota, pikę kart, Wasze pytania, moje odpowiedzi i wiele, wiele innych. Tutaj kilka z nich chciałabym Wam pokazać, zatem wystarczy kliknąć i zobaczyć, z czym to się je. Jeśli jesteś pierwszy raz na kanale i zainteresował Cię ten horoskop, zachęcam do subskrybowania, zachęcam do lajkowania, do komentowania. Tutaj powinien się pojawić również znak Instagramu, czy też moja nazwa na Instagramie i tam też możecie mnie obserwować. Tam jest mnie troszkę więcej, tam wyciągam karty dnia, a i też znacznie wcześniej widzicie, co pojawiać się będzie na kanale, bo tam właśnie w Instastory Wam to ukazuję. Ja mam na imię Magdalena, jestem tarocistką Agiatis, pracuję z kartami tarota, wspieram się numerologią, karty anielskie, rytuały. Jakie jeszcze tutaj mam usługi? Na dole informacje są w opisie filmu, link do mojej strony, zakładka usługi Wam to pokaże, a zakładka blog również daje Wam możliwość poszerzania wiedzy tej ezoterycznej, jeśli tylko macie na to ochotę. Aby nie przedłużać, włączam podgląd na karty a, i będziemy zaczynali omawiać horoskop dla strzelców. Mhm. Tak, tylko tu przeciągniemy troszeczkę. O właśnie. Strzelec na miesiąc lipiec. Talia to tarot snów, nie czytam odwróconych kart. Pokażcie karty, pokażcie karty dla strzelców. Horoskop, możliwy bieg zdarzeń w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego dla osób spod znaku strzelca. Pokażcie karty, horoskop dla osób spod znaku strzelca. Pokażcie karty dla osób spod znaku strzelca. Pierwsza karta mówi o tym, jaką energią wchodzimy w dany, w dany miesiąc. Już tutaj patrzymy, jak to się będzie rysowało w całokształcie na lipiec dla strzelców. Mhm.
I teraz tak, koło fortuny. Koło fortuny może mówić o odwrotach sytuacji o sto osiemdziesiąt stopni, które mówią o tym, że jeżeli gdzieś tam doświadczyłaś trudnych historii, doświadczyłaś trudnych historii w czerwcu, to w lipcu to też się zmieni, ale również możesz wnosić się z taką nadzieją w ten, w tą historię. Również karty pokazują, że może Ciebie czekać jakieś małe zwycięstwo, a wygranie jakiejś małej bitwy, małej wojenki, ale będzie trzeba nad tym popracować, bo sukces wydaje się być tak zwany pozorny, czyli szczęście tak zwane pozorne, czyli dostajecie pozytywne wiadomości, ale trzeba nad nimi popracować, wkoło nich pochodzić, bo może coś umknąć. Pamiętajcie o tym, drogie strzelce. I teraz tak, historię pracy przy pracy i finansów. Karty pokazują tutaj, jeżeli gdzieś tam macie propozycję jakiegoś stażu, karty pokazują, że może się ten staż albo nie odbyć, albo coś zostanie na zasadzie tutaj zubożenia, straty, a pojawi się zupełnie coś innego. Również w historiach stażowych, nauki, poszerzaniu wiedzy zwracajcie uwagę na to, aby czegoś nie zgubić, nie stracić, ale również zwracać uwagę na to, co wkładacie do przysłowiowej torebki, kieszeni, bo czasem jest tak, że przez nieuwagę coś tam gdzieś zabieramy, a później jesteśmy posądzani o coś, czego w ogóle nie mieliśmy na myśli. Często właśnie tak zwane choroby zawodowe, ktoś ciągle zabiera komuś długopis, ktoś komuś coś gdzieś tam wkłada na zasadzie takiej, że jestem gdzieś i zbieram wszystko do torebki, żeby takich rzeczy unikać, bo mogą pojawić się dziwne historie, a wcale Wam to nie jest potrzebne. Jeżeli inwestujecie w nowy środek transportu, zastanówcie się, czy to jest dobry moment na to, bo karty pokazują, że ten środek transportu będzie powodował więcej jakby kosztów niż korzyści, zatem też na to zwróćcie uwagę. W kwestiach pracy pod koniec lipca są korzystne zmiany, energia, ale też możliwość, jeżeli chcesz podwyżki, jeżeli szukasz pracy, jeżeli gdzieś tam czekasz na drugą umowę, pod koniec lipca z początkiem sierpnia Ci się to ma realizować, to możesz jak najbardziej tego się doczekać, jeżeli będziesz o to zabiegała, będziesz o to zabiegał, ale również jeżeli się wykażesz. Zatem owszem, osoby, które gdzieś tam będą wyjeżdżały w delegacje, czy też będziecie mieli historie wyjazdowe z pracą w tle, karty pokazują, że żebyście uważali na to, co komu mówicie, ale nie powtarzajcie plotek dalej, bo one wrócą do Was w, tak naprawdę w jeszcze jakby w zmienionej formie, zostaniecie posądzeni o to, że rozpowiadacie, a to też nie do końca jest dobre. Zatem uważać na to, co komu mówimy i nie powtarzamy plotek, bo one przysporzą nam tutaj problemów. Nawet jeżeli Wy coś usłyszycie na temat kogoś, weryfikujcie sobie, nie osądzajcie.
Zatem osoby, które szukają pracy, karty pokazują pod koniec lipca z początkiem sierpnia bardzo korzystny czas przy aktywnym działaniu, może się to zrealizować. Przy stażach i poszerzaniu wiedzy gdzieś tam w połowie lipca do połowy lipca mogą pojawić się problemy, straty bądź zmiany. Uważajcie, co wkładacie do przysłowiowej torebki kieszeni, bo mogą być historie dziwnej sytuacji się realizować, tak? Tutaj delegacje niewskazane, uważajcie na plotki. Jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne, karty pokazują tutaj, że może się pojawić powrót do jakiejś historii, która wydawała się być już Wam zamknięta, odcięta, że gdzieś tam miało już gdzieś to się nie pojawiać, a się pojawi. Niestety się pojawi. Dla wielu z Was ta kwestia do momentu niestety była w takim napięciu i może jednak wrócimy do siebie, ale karty pokazują, że to nie jest korzystne dla Was finalnie. Oczywiście decyzję pozostawiam Wam, drogie strzelce, ale karty nie radzają, nie radzą, <laughs> nie radzają, słowotwórstwo jest wielkie. W każdym razie karty nie <laughs> radzą, a aby tutaj e, wchodzić w ponownie w pewne historie emocjonalne, bo to jest powrót na przysłowiową chwilkę. Dosłownie. Chyba że Wy chcecie w tej chwilce się zatopić, a później z tego wychodzić. No, wasz, wasz wybór. I teraz tak, osoby, które szukają partnera do życia, karty pokazują, że pojawi się ktoś przy zmianach właśnie pracy, czy też w historiach poszukiwań pracy i spotkacie kogoś, kto już długo, długo był sam. A jest tu mężczyzna, który jest długo samotny i tutaj historię właśnie w poszukiwaniu pracy. Może być nawet tak, że wy obydwoje szukacie pracy. Może być też tak, że wy szukając tej pracy i ten osoba, ta osoba, ten osoba, ta osoba się tu pojawi, ale również może być też tak, że to wy w jakiś tam sposób w środowisku zawodowym go poznacie. Swoim bądź też jego. No, różne to może mieć znaczenie. Jeżeli chodzi o osoby, które szukają partnerki do o, związku, karty pokazują tutaj, że może się ktoś taki pojawić. Jeśli jesteście gotowi na wiązanie się z bardzo silną osobowością, z kobietą, która wie, czego chce, nie da sobie w kaszę dmuchać, to proszę bardzo. Jeśli nie, to odpuśćcie. Mam też pokazane, że możecie mieć tak zwane kontakty online, telefoniczne, mailowe, jakkolwiek w historiach emocjonalnych, ale karty pokazują, że ta osoba w kontaktach online będzie zupełnie kimś innym niż się pokazuje, czy też podaje. Zatem bądźcie bardzo proszę ostrożni. W kwestiach zdrowotnych, moi drodzy, uważajcie na układ pokarmowy, na jelita, bo mi się tutaj pokazują jako coś, na co warto zwrócić uwagę. Jeszcze jest historia emocjonalna tutaj pokazana. Osoby, które są w związkach, które są już w partnerstwie. Ważne jest też to, żeby praca nie przesłoniła relacji. Zadbajcie o to, żeby czuć się blisko tej drugiej strony. To taka jest też jakby podpowiedź. Historie zdrowotne już tu podpowiedziałam. Ogólna energia. No właśnie. Zadbajcie o dobre samopoczucie, nie odkładajcie ważnych spraw na potem, ale też układ odpornościowy warto zadbać tu. I teraz tak, karty tutaj wskazują również to, że na pewne rzeczy być może będziecie musieli czekać dłużej niż byście chcieli. To też jest taka informacja, nie odpuszczaj, tylko działaj, a się zadzieje. No to zobaczmy, co tutaj jeszcze karty anielskie chcą Wam pokazać. Karty anielskie, co chcą, co chcą Wam pokazać? Pokażcie karty. Karty anielskie, co chcecie przekazać strzelcom na lipiec. A mi tu nie włączył się podgląd. Ojeju. Zatem będziecie widzieć podgląd tutaj jako zdjęcie w, w całości. I teraz tak, tu będzie ta mm, ogólna historia i wyciągam już kartę anielską. Zatem tak to, tak to będzie wyglądało. Archanioł Zadkiel. Archanioł Zadkiel pomoże Ci być tolerancyjnym i nauczy przebaczać. Archanioł ten działa za pośrednictwem fioletowego promienia oczyszczenia i przemiany i pomagają, pomagając Ci uwolnić się od niższych wibracji, wstąpić na wyższy poziom egzystencji. Wyobraź sobie, że stoisz w fioletowym płomieniu i wezwij Archanioła Zadkiela na pomoc. Umieść w płomieniu wszystkie swoje problemy i trudne relacje z innymi, by odmienić to, co złe. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że jesteś gotów, gotowa, by podążać szlakiem światłości. Afirmacja poddaje się oczyszczającej mocy fioletowego płomienia. I tym pozytywnym akcentem zakończę owy, owy horoskop. Mam nadzieję, że te informacje pozwolą Wam na uniknięcie tych zdarzeń, które są mało przyjemne. Pamiętajmy o tym, że horoskop jest możliwą historią zdarzeń, zawsze i wszędzie mamy na nią wpływ i możemy reagować, a tym bardziej, że mamy tą informację wcześniej. Za dzisiaj Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Przepraszam Was za hmm, no, techniczne sprawy. Um, tak jak mówię, będzie zdjęcie na początku, później gdzieś tam e, będzie włączony ten, ten podgląd. No widocznie z jakiegoś powodu tak miało, tak miało być, ale niemniej przepraszam za e, to niedociągnięcie. E, chciałabym Wam z tego miejsca życzyć wszystkiego, wszystkiego co najlepsze, dużych, pozytywnych zdarzeń, dobrych ludzi wokół i uśmiechu tak na co dzień. Całuję, ściskam, pa pa.